Legionowscy policjanci wspólnie z funkcjonariuszami służby celnej w gminie Teresin na terenie powiatu sochaczewskiego ujawnili nielegalną wytwórnię papierosów. W sprawie zostało zatrzymanych czterech mężczyzn, dwaj to mieszkańcy Legionowa, 40-letni Mariusz U. oraz 41-letni Bogusław O. Pozostali dwaj mężczyźni to obcokrajowcy, jeden Rosjanin, drugi obywatel Łotwy. Legionowscy policjanci powzięli informację, że dwóch mieszkańców Legionowa prawdopodobnie zajmuje się nielegalnym procederem wytwarzania papierosów. Pojechali tam na teren właśnie powiatu sochaczewskiego, aby zatrzymać osoby podejrzane, które brały udział w tym procederze. Policjanci na miejscu ujawnili około 1200 kg suszu tytoniu rozłożonego w jednym z pomieszczeń w hali. W drugim pomieszczeniu odbywała się cała linia produkcyjna, stała maszyna, w której produkowane były papierosy. Było ich około 93 tysiące sztuk, gotowych, przygotowanych do dystrybucji. Obecnie policjanci zajmują się ustaleniem, kto jaką rolę pełnił w tym procederze, który z mężczyzn czym się zajmował oraz jak długo trwała ta produkcja papierosów. Na wniosek policjantów i prokuratury w Sochaczewie sąd sochaczewski zadecydował, że trzech mężczyzn zostało aresztowanych na 3 miesiące do sprawy. Mieszkaniec Legionowa Mariusz U. został objęty dozorem policyjnym, będzie stawiał się na komendzie dwa razy w tygodniu oraz zastosował wobec niego poręczenie majątkowe. Czterej mężczyźni zostali zatrzymani podczas pracy na linii produkcyjnej przy wyrobie papierosów. Byli zdziwieni widokiem policjantów, jednakże nie stawiali oporu.